Ustronie Morskie. Proszę Państwa, w treści uchwały Rady Gminy numer 37 łamane przez 249 łamane przez 2013 podjętej w dniu 25 kwietnia 2013 roku w sprawie ustalenia sposobu uregulowania odszkodowania za drogi w paragrafie pierwszym został zapisany zwrot wolę zapłaty. O tym kształcie uchwała została podpisana przez przewodniczącego Rady oraz umieszczona w BIP-ie Urzędu Gminy Ustronie Morskie. Na posiedzeniu Komisji Wspólnej w dniu 14 kwietnia 2013 roku oraz na sesji Rady Gminy Ustronie Morskie w dniu 25 kwietnia 2013 roku został przegłosowany projekt uchwały z zapisem w paragrafie pierwszym wolę uregulowania. W związku z powyższym należało oczywistą omyłkę pisarską sprostować w sposób, jaki przyjęta została prostowana uchwała. Proszę Państwa, no, trudno powiedzieć. Tak naprawdę zobaczyliśmy to z kolegą na jakimś którymś posiedzeniu Komisji Budżetu, kiedy była dyskusja dotycząca Kandeli. Był wyświetlany projekt i wtedy dopiero tak naprawdę zobaczyliśmy, że ten błąd zaistniał i dlatego dzisiaj jest ta uchwała, która ma na celu sprostowanie tego błędu. Był tam mój podpis, dlatego też czuję się trochę za to jakby odpowiedzialny i starałem się jak najszybciej doprowadzić do takiego stanu, żeby ta uchwała miała formę właściwą. Na swoje usprawiedliwienie być może mogę powiedzieć to, że tytuł uchwały był właśnie w sprawie uregulowania i prawdopodobnie podpisując, no, tym się zasugerowałem i nie wczytując się w dalszą jakby treść tej uchwały, czy ona jest poprawnie po prostu zapisana. Otwieram dyskusję. Nie widzę głosów, zamykam. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały nr 45 łamane przez 310 łamane przez 2013 w sprawie sprostowania oczywistej omyłki w uchwale Rady Gminy Ustronie Morskie? Proszę o podniesienie karty. Dziękuję bardzo. Jednogłośnie.